Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek i posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i ofiaruj dar swój. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz. Dzisiaj Jezus bardzo surowo ostrzega. Nie nazywaj nikogo bezbożnikiem. Nie nazywaj nikogo głupcem. Dzisiaj słyszymy bardzo trudne słowa, bo niejednokrotnie może się nam zdarzyć pomyśleć o kimś, kto nas nie rozumie, kto nie jest w naszej sytuacji czy naszym położeniu, jesteś głupi. Albo jakoś mocno się zdenerwować czy zirytować. Grozi nam ogromne ryzyko, by postawić siebie bardzo wysoko nad innymi ludźmi, by patrzeć na innych z góry, takim oceniającym, surowym okiem. A dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy chronili samych siebie. Bo gdy daję sobie takie prawo, wchodzę w ogromne ryzyko pychy, która mnie samego może zabić. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.